W niedzielne deszczowe przedpołudnie na terenie gminy Rybno odbył się szósty jesienny maraton M T B o puchar Wójta Gminy. Rywalizowało w nim kilkudziesięciu zawodników z całej Polski.
Mimo deszczu zawodników nie zabrakło, także dla takich wyczynowych czy nawet amatorskich, kto kocha jeździectwo na rowerze, to bez problemu przyjechał do Rybna na stadion sportowy i uczestniczy w naszym wydarzeniu. Jest to już szósta edycja. Cieszymy się, że kontynuujemy te wydarzenie. Tego roku po pięciu latach stwierdziliśmy, że może zmienimy trasę, także tutaj dokonaliśmy zmiany. Nie ma dwóch okrążeń, tak jak w ubiegłych latach jest tylko jedno okrążenie. Każdy ma do pokonania około czterdziestu kilometrów. Trasa piękna, malownicza, urocza i, no i oczywiście w zależności od umiejętności rowerzystów może być albo trudna, albo łatwa, bo są i podjazdy, i zjazdy, i płaski teren, tak? Także jest co pokonać. Są to zawody przeznaczone dla każdego. Kto kocha jazdę na rowerze, to może uczestniczyć każdy. Od malucha umiejącego jeździć na rowerze po seniora. Także tutaj jest wiek urozmaicony, jest trasa główna i trasa dla dzieciaków. Także dzieciaków jest niewielu, ale miejmy nadzieję, że z roku na rok będzie ich więcej. A tu u dorosłych, tak jak co roku, zainteresowanie jest, a mimo dzisiejszej pogody jest uczestników osiemdziesięcioro, także nie możemy narzekać, a po zawodach jak zawsze poczęstunek dla każdego i dekoracja czeka w hali Osir w Rybnie.
Tegoroczna trasa, inna niż zwykle, bardzo przypadła do gustu rowerzystom, którym nawet deszcz nie przeszkodził w dobrej zabawie.